Witajcie, to jest kanał Buty Nie Grają, ja jestem Patryk, a dzisiaj porównanie dwóch chyba w tym momencie głównych, a na pewno zawodników z dwoma najdłuższymi liniami obuwniczymi u Nike'a, czyli LeBrona Jamesa i Kevina Duranta. Ale zanim przejdziemy do porównania tych dwóch pięknych par butów, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, polubić ten film i skomentować, które w waszej opinii z tych dwóch par butów są lepsze i dlaczego się mylę i dlaczego w ogóle jestem głupi. I możecie tam napisać wszystko, co myślicie w komentarzach. Z chęcią zdam się, wdam się z wami w dyskusję. No, zacznijmy od tego, co najłatwiej porównać, czyli ceny do sztosa. Jeśli chodzi o cenę, no tutaj mamy tak. osiemset dwadzieścia dziewięć, osiemset pięćdziesiąt, dziewięćset pięćdziesiąt, w zależności od C W cena jest różna. Tutaj mamy cenę stałą, cenę niższą, cenę sześćset dwadzieścia dziewięć złotych, czyli cenę od najtańszych C W Lebronów niższą o sto dziewięćdziesiąt złotych. No niestety cena Lebronów nie należy do najniższych. W szczególności ta dziewięćset pięćdziesiąt złotych jest bardzo bolesna. Ale bardzo ważną rzeczą w tych Lebronach są ich C W. Bo oj, byczku, dla mnie żadne Lebrony nie miały tylu kozackich C W co te. Te Future Air, do tego James Gang, yy, mister Smashhammer, Monstars, yy, trzy kolorystyki graffiti, dodatkowo yy, I Am More Than The Athlete, to są te za dziewięćset pięćdziesiąt. Yy, te specjalne wydania dla dwa K, te takie mm, fioletowe dla graczy dwa K, które na przykład w nich Spencer Dinwiddie grał. Yy, dodatkowo te limitowane na All-Star Weekend, no więc pięknych, no na przykład bardzo dużo osób jarało się tymi całymi czerwonymi University Red. Ja nie do końca, ale no wiadomo, każdy ma swój gust. Dla mnie najładniejsze zdecydowanie te, a potem mister Smashhammer. To były dwa moje ulubione C W zdecydowanie siedemnastek. Jeśli chodzi o Kevina Duranty, tutaj C W nie, kozackich nie mam aż tak dużo. Moje ulubione w tym momencie, chociaż No, na bardzo blisko jest to nowe C W Durantów trzynaście, które jest, ma nawiązywać do strojów tych City Edition, tych niebieskich w chmurki. Ono jest bardzo ciekawe. Ostatnio jakoś siedzi mi niebieski, więc no jest dobrze, ale chyba jednak te cygańskie pierwsze dla mnie cały czas jest przekotem. Dodatkowo chili, mm, może to A B L, no jakoś, no nie wiem, no C W Durantów do mnie tak wiele nie trafia. Tutaj makabrycznie dużo i to niektórych naprawdę kozackich C W, więc jeden zero dla LeBronów. Jak przebrnęliśmy już przez cenę do sztosa, to przejdźmy może do amortyzacji butów. Amortyzacja w tych butów to, tak, to jest kosmos. Ogólnie tutaj bardzo dużo tracą buty Kevina Duranta, ponieważ mają dobrą amortyzację, naprawdę dobrą amortyzację. Tu jest zoom po całej długości podeszwy, ale no niestety zmierzyły się z LeBronami, które w mojej opinii dla mnie mają najlepszą amortyzację ze wszystkich butów, w których grałem i naprawdę ją uwielbiam. No nie mogę złego słowa powiedzieć na tą amortyzację. Zawsze jak mam jakąś kontuzję i trochę się podleję, przytyję te pięć, sześć czy więcej kilo, jak mam dłuższą kontuzję i potem to redukuję, to wolę grać jakiś czas w tych LeBronach. Zresztą widać, jakie one są zajechane, ponieważ naprawdę czuję się w nich bezpiecznie. Mocna amortyzacja i dla mnie to jest naprawdę kot nad koty. Ja zawsze daję mega plusik dla tych butów za amortyzację. I tu naprawdę nie jest źle, ale dla mnie do LeBronów nic nie dorasta. Dlatego robimy tutaj dwa zero. I niestety Duranty trochę przegrywają, ale jeśli amortyzacja, to trzeba przejść do trakcji. No a tutaj, oj byczku, jeśli te buty naprawdę dobrze radzą sobie na dworzu, na tartanie, na betonie, wiecie, to jest taki najgorszy moment, kiedy gracie na betonie i tam jest trochę piachu. No to jak na łyżwach. Ten sobie nawet, te buty nawet dobrze robią, z, z tym sobie radzą. Więc nie ma tragedii. Jeśli chodzi o trakcję u LeBrona, no to tak jest dobrze. Na czystej hali perfekcyjnie, naprawdę świetnie. Wiem, że niektórym, mi się wydaje, że to zależy od C W. Jak wiemy, czasami czy to guma zastosowana, czy coś w zależności od C W zmienia yy, to, jak trakcja funkcjonuje w danym bucie. No ale myślę, że nawet nie można porównać. Bo ta trakcja naprawdę jest bardzo dobra w tych K D-kach. Dlatego punkcik leci tutaj i mamy dwa jeden dla LeBronów. Jeśli omówiliśmy trakcję, jeśli omówiliśmy amortyzację, to trzeba przejść do ochrony stawów.
I tak, powiem prosto z mostu. Trakcję wygrały Duranty, tutaj wygrał, amortyzację wygrały Lebrony. I dla mnie ważniejsza w ochronie stawów jest amortyzacja, ponieważ jeśli bezpiecznie ląduje, a dodatkowo ten but jest minimalnie wyższy i mimo tego, że wydaje się szmaciany, to w miarę jest sztywny. Naprawdę, on jest sztywniejszy tutaj, w szczególności z tyłu, gdzie ten e, Battle Knit dwa zero jest zgrzewany, no to wiecie, naprawdę jest sztywno, a tutaj mięciutko, on naprawdę dobrze trzyma te kostki. Tutaj im dalej, tym to bardziej miękkie jest, co jest super. Ja to uważam za bardzo dobre rozwiązanie. Na początku trochę się zastanawiałem, jak to będzie funkcjonować, ale no na, na pewno lepiej niż w szesnastkach czy w piętnastkach, gdzie to kompletnie było mięciutkie. W szczególności w piętnastkach to naprawdę było czuć. I mega propsuję ten zabieg. Ogólnie mega propsuję te buty. I są na pewno bezpieczniejsze, stabilniejsze, lepiej się w nich czuję. Brakuje trochę tej trakcji, to jest malutki minus, chociaż jak ja grałem, to nigdy się nie ślizgałem, grałem ich tylko na hali, mówię od razu. Może nie grałem na jakiejś mega zakurzonej i dlatego nigdy nie miałem problemów z trakcją i nie jestem jakiś mega szybki, ale no naprawdę doceniam to, co tutaj jest w tym bucie i dla mnie trzeci punkt leci do LeBronów, czyli mamy z, oczywiście za ochronę stawów, mamy trzy jeden. W tym momencie Duranty już przegrały, a mamy jeszcze jedną kategorię, jest to wygoda. Jeśli chodzi o wygodę butów, no tutaj Duranty będą praktycznie zawsze przegrywać e, tą kategorię, ponieważ mi się w nich nieziemsko poci stopa. Przez ten materiał, z którego jest zbudowana cholewka. Dodatkowo ta pianka nie jest za bardzo wyprofilowana z tyłu, co nie do końca mi pasuje. Ja lubię, jak te pianki są wyprofilowane. Jeśli chodzi o LeBrony, zdecydowanie bardziej mi to siedzi. I tu jest kazus yy, Jordanów Relevate'ów, czyli to, czy pięta się zapada. W Durantach zapada się bardziej. Nie jest źle, nie uwiera mnie, ale zapada się dużo bardziej. Tutaj jest więcej poduszek, a mniej zapadania, co mi dużo bardziej pasuje. I dla mnie po prostu te buty są wygodniejsze. Więc kolejny punkt leci do LeBronów i LeBrony wygrywają cztery do jednego.
Mimo tego, że w punktach jest deklasacja, to powiem Wam, że mm, tak naprawdę to nie jest aż tak duża różnica butów. Oczywiście ja to uwielbiam, te, a te są naprawdę bardzo dobre, bo no dla mnie raczej nie znam butów, które by wygrały w tym momencie. Dla mnie z LeBronami siedemnastkami high. Dla mnie to jest naprawdę najlepszy but w tym momencie. Jeszcze nie testowałem wielu butów, więc nie chcę mówić, że to na sto procent jest dla mnie najlepszy, ale w tym momencie jest najlepszy but, w jakim gram obecnie, więc wygrywać będą raczej ze wszystkimi, <laughs> niestety. Na pewno ceną też, no może nie z Jordanami. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za to, że byliście. Pamiętajcie wydać swoją opinię w komentarzu pod spodem. Wbić, jeśli chcecie kupić te bądź te buty w dobrej cenie, wbijajcie do linku poniżej do sklepu koszykarza. Troszkę pieniążków mi się zwróci. Eee, I wbijajcie do Discorda, tam też macie link na dole. Wielkie dzięki, do zobaczenia. Na razie, cześć.